Zostało zapowiedziane na tym streamie przy 160 tysiącach osób coś, o czym gadałem z Sucharem kilka dni temu. W sensie kilka tygodni temu. Suchar do mnie napisał z propozycją zrobienia derby. Derby. Dymy kontra Xayoo Industries. Ja powiedziałem wtedy Sucharowi, że Suchar, słuchaj, szczerze mówiąc, jesteśmy trochę teraz w dupie, mamy beznadziejne wyniki, nie potrafimy się ogarnąć, żeby grać razem. Trochę dymy obecnie są totalnym gównem. Nie chcę, żeby było tak, że musicie nas ratować i nas podnieść, co nie? I wtedy Suchar powiedział, okej, okej, to się odezwij, jak będziecie już bardziej zorganizowani i się podniesiecie, co nie? No ale Xayoo zdecydował, że derby się odbędą. No to chuj, to się odbędą te derby. Ale ja wiem, kto na pewno będzie w składzie. Ja wiem, kto na pewno będzie w składzie. Jeszcze nie jestem przekonany całego składu, bo jest dużo osób do wyboru z dymów, ale na pewno będę stawiać na osobniki, które oprócz tego, że dobrze będą grały, to jeszcze będą robić ciekawy content do tego. Zatem na 100% możecie się spodziewać Diabła i Bladiego. To są pewniaki. To są pewniaki, które mogę zdradzić. No, to jest 100%, którego nie można tutaj zrezygnować, no.
Hejka Mandzio, chciałbym podziękować za wczorajszą rozmowę na DC. Postanowiłem z Lurkera stać się aktywnym chatownikiem, więc zobaczymy.
No i bardzo dobrze, Wolsiu. Dziękuję za 2 miesiące.
Miłego streamka i oby twoje plany się spełniły, Blaszhak.
Co będzie się działo na derbach? Jeszcze nie rozmawiałem o tym z Sucharem. Dzisiaj napisał, żeby ustalić termin, jeszcze z nim porozmawiam na ten temat i to ustalimy. Nie wiem, ile osób w ogóle będą potrzebne na derby, bo w sumie nie wiem, czy te gierki będą 4 na 4, 5 na 5, 2 na 2, bo jeszcze gierek nie ustaliliśmy. Jeszcze gierek nie ustaliliśmy. Ale będziemy ustalać, jest kilka pomysłów, co zrobić. Na pewno nie będzie gierki żadnej w rodzaju takiej, że ktoś będzie miał absolutną przewagę i kompletnie zmiażdży, bo to nie ma sensu. Wtedy nie ma sensu na przykład z nimi grać w Lola, gdzie u mnie to tylko ja grałem w Lola. No to nie ma sensu trochę. Ligunii nie będzie, niestety.